Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku Igraszku w przyszłym tygodniu. To będzie prawdopodobnie najbardziej obfitujący w premiery tydzień, więc pozwolę sobie od razu przejść do rzeczy. Pierwsza nowość to gra survivalowa, w której przemierzamy rwącą rzekę na tratwie, odwiedzając różne napotkane miejsca, by znaleźć surowce niezbędne do przetrwania. A to wszystko w towarzystwie naszego wiernego psa przyjaciela. Pełną wersję ujrzycie na kanale już w czwartek, 25 lutego, jednak 2 dni wcześniej zajrzymy na chwilę do wersji z Early Accessa, abyśmy mogli razem porównać zmiany, jakie w grze zaszły. Druga nowość to na pewno dobrze znane wielu osobom Factorio, w którym konstruujemy mniej lub bardziej skomplikowane systemy wydobywcze, zarządzamy surowcami i budujemy wszelkiej maści konstrukcje, linie produkcyjne, narzędzia, broń i tym podobne cudowności. Twórcy ofiarowali mi klucz do bety, ale wcześniej niż w czwartek nie mogę wam nic z rozgrywki pokazać. Także uzbrójcie się w cierpliwość, 25 lutego startujemy z serią! Trzecia nowość to wciąż dla mnie znak zapytania. Dotyczy bowiem polskiej produkcji Super Hot, która zadebiutuje, o ironio, 25 lutego. Nie mam niestety miejsca na kolejną serię, ale być może nagram chociaż odcinek poglądowy. Możecie również dać mi znać, czy chcecie tego więcej, to postaram się coś z tym zrobić. W gąszczu premier nie zapominajmy jednak o tym, że kończymy, mam nadzieję, serię z Firewatch. I tym razem postaram się o brak polsatowskich cięć w środku akcji, jak również szukamy plenerówek i zbliżamy się pomału do The Witness finału. Przyznam szczerze, że to będzie dla mnie naprawdę pracowity tydzień. I jeszcze jedna krótka informacja. Od teraz na końcu każdego przeglądu będę zamieszczał małą notkę o wszystkich darczyńcach z minionego tygodnia. Takie małe publiczne dziękuję dla każdego, kto w jakikolwiek sposób wsparł moją youtuberską działalność. Swoją drogą, z najnowszej formy wsparcia pojawi się niebawem osobny odcinek. Żeby tradycji stało się zadość, czas na kolejne głosowanie. Poprzednio na niedzielny odcinek wybraliście Nuclear Throne. Na obecnych 5 kandydatów możecie głosować w coniedzielnej grankiecie, którą w tym tygodniu będzie Powrót do gryszłości. Link do niej znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na www.staszekigraszek.pl. Na koniec jak zwykle pytanie tygodnia, które brzmi: co myślisz o zawodach e-sportowych? Oglądasz, nie oglądasz, myślisz, że to równie pasjonujący sport jak każdy inny, czy jedynie rozrywka dla nerdów? Dajcie znać w komentarzach! Na dziś to wszystko! Pamiętajcie, że nowy odcinek pojawia się codziennie o 16:00. Wszystkie gry razem z harmonogramem możecie podejrzeć na stronie www.staszekigraszek.pl, a najważniejsze aktualności znajdziecie na fejsie. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach! Cześć!